Dzień dobry wszystkim, witajcie. Kawa jest, nie wiem nawet, o czym będę Wam opowiadał. Obrazek w tle jest, czyli to, co zamierzyłem, po prostu jest realizowane. Czyli pokazuję Wam to, co robię, czym się obecnie zajmuję, czyli jest to promocja mojej obecnej twórczości. Czy się to komuś podoba, czy nie, no to już od Was zależy, prawda? Chcielibyście niektórzy wiedzieć, co się tu u mnie dzieje, więc wspomniałem Wam ostatnio, że przestałem produkować buciki. Po 21 latach pracy w zawodzie producenta obuwia, no też nadszedł czas, gdy chcę robić zupełnie coś innego, gdy chcę zająć się zupełnie czymś innym i udało mi się to zrobić. I powiem Wam o ciekawej rzeczy. W momencie, gdy zawiesiłem moją działalność gospodarczą związaną z produkcją obuwia, okazało się, że jest tyle telefonów związanych z tymi moimi butami, z tym obuwiem dla dzieci, żeby to jednak uruchomić, żeby to wznowić, żeby mimo wszystko jakoś te buty mogły być dostępne na rynku. I wymyśliłem takie jakby obejście. No ja nie jestem w stanie już moich butów całkowicie od początku do końca produkować. Po prostu zdrowie po trzech tych śmiertelnych chorobach celebryckich, które mnie też również dotknęło trzykrotnie, nie jestem w stanie wykonywać wszystkich czynności, szczególnie tych czynności związanych z klejeniem. Zapach klejów neoprenowych powoduje u mnie atak astmy, duszności i nie jestem w stanie po prostu pracować zawodowo. To był główny i podstawowy powód zaniechania mojej działalności. Natomiast w tej chwili od stycznia tego roku produkcja ruszyła. Produkcja już nie jest u mnie, jest zupełnie w innym zakładzie i bardzo dobrze. Te same buty z tego samego sprzętu, więc przez jakiś czas na pewno będę to jeszcze starał się jakoś tam pomóc, kontrolować, żeby to wszystko było takie, jak wychodziło to ode mnie. Co będzie dalej? Nie wiem. Przyszłość pokaże. Z takich rzeczy, co chciałem się Wam pochwalić, to tak. Udało mi się rzeczywiście nie jeść tej mąki, którą sobie obiecywałem przed Nowym Rokiem. Udaje mi się wychodzić i malować, rysować. Udaje mi się Początki to są dopiero, więc zacząłem biegać. Oczywiście są to bardzo krótkie dystanse, ale przy moim zdrowiu to jest dla mnie, to są już osiągnięcia niebotyczne wręcz. Więc to się udaje. I jestem umówiony na sesję nagraniową. Postanowiłem nagrać płytę z moim brzdąkaniem, z moimi tymi dyletanckimi nagraniami fortepianowymi. Więc już jest to praktycznie sprawa zapięta. Co z tego wyjdzie, nie wiem. Możecie trzymać kciuki. Możecie trzymać kciuki. Na pewno nie zapomnę się pochwalić, co z tego wyszło. No i widzicie, i takie sprawy się dzieją. Od czasu do czasu czytam Wam tekst pana doktora Jana Kwaśniewskiego. Projekt przyczynowej odnowy biologicznej rodzaju ludzkiego. Nie do wszystkich oczywiście to dociera. Nie wszystkim się to podoba, bo widzę to przecież po ilości wyświetleń, po ilości poświęconej uwagi na dany tekst. No tekst jest rzeczywiście trudny, ale to są najważniejsze teksty w naszym życiu. To jest tematyka, którą pan doktor raczył nam przekazać i wiedza. No nie ma drugiej takiej. Ja mogę się starać wam to czytać, ale to wszystko zależy od każdego z was, od odbioru tych treści. Nie jestem w stanie nikogo zmusić, skłonić, czy... No jak? Ale mogę zasugerować, mogę pokazać, mogę wskazać kierunek. Nie mój, tylko pana doktora. Ja z mojego doświadczenia mogę wam powiedzieć, co się dzieje u mnie. Jest z każdym dniem coraz lepiej. Pod warunkiem, że nie przychodzą święta i nie zrobi się tego odstępstwa. Bo po 3 dniach odstępstwa to już nie jest tak. To już jest mało wesołe. Jeden dzień nie ma problemu. Przy jednym dniu nawet się tego nie czuję. Po 2 dniach rzeczywiście <clears throat> takiego odstępstwa jest pogorszenie samopoczucia, spadek kondycji, jeśli się ją ma w ogóle, nie? A po 3 dniach, no to już jest nie tak. Będę kontynuował Wam czytanie mimo wszystko tego projektu przyczynowej odnowy biologicznej rodzaju ludzkiego. Będę się chwalił moimi obrazkami, które będą tutaj, tam z tyłu za mną. I jeśli coś fajnego przyjdzie mi do głowy, to również Wam opowiem, bo parę rzeczy się fajnych klaruje. No i tyle, nie chcę Wam zajmować więcej czasu, więcej Waszej uwagi. Czasu mam rzeczywiście teraz już troszeczkę więcej niż miałem kiedykolwiek.
I z wielką przyjemnością Wam, tak jak wspomniałem, dalej będę przekazywał to, co mogę w sposób najbardziej przyjazny, jaki tylko potrafię, wiedzę Pana doktora. I chcę podkreślić Wam to, że to jest najważniejsza wiedza, jaką możemy zdobyć. Nie ma innej takiej. Po prostu nie ma. Miłego dnia dla Was wszystkich.